I z rozejścia tam krzyknęłam Zuzia, ale nie zdążyłam powiedzieć, o co chodzi, bo już mi poszłaś do kolejnego <laughs> ustawienia.
Jest to jakieś urealnienie tego wszystkiego, co robiliśmy przez cały rok, że to nagle w jakiejś fizycznej formie istnieje, że można to zobaczyć i można się pochwalić też, nad czym pracowaliśmy.
Chcecie sobie przepróbować tak na sucho?
Po występie, jak już tak skończymy, to jest taka radość, że się jakby jest takie fajne zwieńczenie końca roku. Że fajnie, że wystąpiliśmy, pokazaliśmy, wszystkim się podobało.
No ja czuję taką ekscytację i też tak wraca mi energia. Mam strasznie dużo wtedy energii.
Tak.
Bo chyba głównie wdzięczność tak naprawdę.
No.
To jest fajnie, bo wychodzę na scenę, są ludzie, w ogóle publiczność, publiczność klaszcze, reaguje na to, co my robimy, dlatego to jest, nie, nie potrafię tego nazwać tak naprawdę, to jest przeżycie.
Hello!
Która to jest moja gala? Nie wiem, nie pamiętam. Było ich tyle, że, yy, że już ich nie liczę, ale każda jest świetna, każda jest lepsza i w każdą wkładam coraz więcej serca.
Możemy pokazać, na co nas stać i wszystkich zarazić stepowaniem.
Jest stres, ale wielka radość.
Nie,
też. A już na końcu to w ogóle euforia radości totalna.
To był dzień pełen prób, przygotowań, dbania o wszystkie detale, o wszystkie szczegóły, po to, by na koniec dnia mogli Państwo zobaczyć to, co właśnie zobaczyliście. Jestem pełna podziwu dla wszystkich Was za to, że jesteście tutaj od rana i że wkładacie tyle serca i pasji, zaangażowania w to, dopracowanie każdego detalu, kostiumu, no wszystko, naprawdę, wow, duże, duże brawa dla Was, jestem naprawdę bardzo dumna i to, co dzisiaj zobaczyłam, co roku to mówimy, że no już chyba lepiej być nie może i co roku jest coraz lepiej, także duże brawa dla Was.